Hejka, witam Was na moim kanale. Pozdrawiam Was serdecznie. I co? Lecimy z temacikiem, a dzisiejszym temacikiem filmiku będzie skrzynka bezpiecznikowa samochodowa, czy od samochodu, jakiegoś pojazdu samochodowego. Jest jedna, jest druga, spróbuję rozebrać obydwie. Może pójdzie jedna, zobaczymy. Nie chcę, żeby za długo też filmik nie trwał. Zobaczymy, co tu odzyskamy, jak mi to pójdzie. Nie wiem, ale się domyślam i się dowiem. Więc życzę miłego oglądania. Życzę miłego oglądania i co? Zobaczymy, co odzyskamy. O, tu są chyba miedziane. Tak, miedziuszka pobielana. Kabelki króciutkie zostawiamy. Zobaczcie, jakie ładna miedziuszka pobielana. Dobra. O, tu są takie jakieś podwójne, pojedyncze. Dziwactwo. Chciałbym przynieść tamte te cieniutkie szczypczyki. A, widzicie, jak trzyma? Ale to nic. Pewnie każdy inaczej to rozbiera, ale to nic. Ważne, że będzie coś tam przytulone, rozebrane. Fachoci, co już to pewnie rozbierali nieraz, to pewnie wiedzą jeszcze może.
Tu są takie, widzę, zapadki plastikowe. I one chyba tutaj, tak mi się wydaje, o, gdzie tu takie są te. O. Mhm. Gdzie lecisz? Diable rogaty. Na długie zimowe dni takich natrzaskać gdzieś to jest fajna sprawa nawet. Nie powiem, że nie. Jak jeszcze się wprawę złapie, to myślę, że to by i sposób by się miało na to, to myślę, że to nawet by to o tu, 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 tu. I widzicie, ładne, ładne, dobra. Tu się męczę, męczę, męczę się, męczę, a tutaj, żeby te bezpieczniki tutaj dopiero teraz człowiek się uczy. Ale to nic, to fajnie. Coś zauważyłem, ale nie wiem, czy mi to nie lepiej nie pójdzie tak zrobić te bezpieczniki tu. Tu, żebym to podważyć.
Tak, coś w tym stylu. Nie wiem, czy dobrze myślę. Znaczy, ale to nic. O. Są takie blaszki, takie plastiki, one, te zatrzaski. No tu by musiało być. Tu o. Tu się, o, widzicie? Tu podważyłem. Tu już, o. O to mi właśnie tu chodziło. Już teraz sposób mam na to chyba. Chyba dobrze. O, żeby to wyszło. Tutaj to. Dobra. Nie jasne. To musiało być. O, ale to nic wychodzi. Tak, bo to jakbym teraz tutaj sobie tu popodważał. Wziąć cieńszy. Cieńciejszy. Nie, nie mam takiego na razie. Wszystko jest powieszone. Dobra, będziemy się widzieć za chwilkę. Ja już po rozbiórce. Aha. Troszeczkę sobie porozbierałem. Zważymy, ile tego będzie. Ale powiem wam, że fajna sprawa. Jakbym tego gdzieś miał okazję jeszcze takie gdzieś załatwić, jakby coś ten, to na pewno bym sobie to rozbierał tak jak tutaj jest chłodno. <clears throat> Dobra. Mamy wagę wytarowaną. Zobaczcie, ile tego tu jest. Spora wołowsko. O? To kurde, jakbym gdzieś dostęp miał do takich masa tego, to... O Jezus.
100 gram, zobaczcie, a miedź pobiał jest po 31,20. 31,20. 3,12. Ha, super. Ale naprawdę te jedno, te mniejsze się troszkę ciężej rozbierało, ale te większe, pierwsze co rozbierałem, to naprawdę fajnie szło. Myślę, że przy którymś tam kolejnym, jakbym kiedyś miał, to podejrzewam, fajnie by się to szybciej człowiek by miał wprawę, nie? Zobaczcie, 3,12, 100 gramików miedzi pobielanej, co chcieć więcej. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego koleżanko i kolego.